Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest gierka Risen dwa Mroczne Wody i już pięćdziesiąty piąty odcinek z tej serii. Na początku lightowo małpa. Hehehehe. No i dobra, byliśmy u Maka, rozmawialiśmy z Makiem, gdzie on się podział? No tak, pada to pewnie z pieprzu do chałupy. No, musimy sobie jeszcze tutaj odkryć kawałek wyspy, z tego co pamiętam. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam. Bo nie grałem w tę gierkę już jakieś trzy tygodnie. To otwierałem już, ta? To myślę, że to w środku też już otwierałem. Ta. Prześpijmy się może. Do poranka następnego. Przestanie deszcz padać, będzie chyba nam już lepiej się oglądało otoczenie, krajobraz. Ta. Zdecydowanie tak. Jeszcze zobaczymy na górę, bo nie pamiętam, czy tu byłem. Musimy teraz... Pamiętam, że musimy to hasło.
Jestem zmęczony, chłopcze. Daj mi odpocząć.
Odpoczniesz w trumnie. Wejrze się, bujaj, bujańcu. Wiem, że muszę znaleźć hasło, żeby otworzyć tamtą... Nie wiem, co to w jaskini jakieś tam drzwi. Oraz muszę, muszę od Ricka wziąć jakąś paczkę dla Maka, tylko... Pytanie, gdzie jest Rick? Który to był Rick, bo nie pamiętam. Tam byłem? Nie byłem. To idziemy w tą stronę. Owoc maki. Tam jest jakaś skrzynia, bo już ją widzę. O, wiedziałem, że tu coś jest. Zastanawiałem się co. No, Valentino, czy ty jak się nazywasz, bo też nie pamiętam. Muszę wszystko poprzypominać, cholera. Ja go Wersalka nazywałem, o, pamiętam. O, dobra, strzelaj, ale... Dobra, dostała w łeb. Okej. Tu jest jedna małpa. Venturo, no właśnie, druga małpa. Dobra, olać trzecią małpę, tu jest skrzynia.
Ta. Ale nic w niej nie będzie. Za bardzo. Eliksir złodzieja. Uuu, to jest to. <laughs> Dobra, tam nie ma nic zapewne. No nic, więc bujamy się stąd. O, dobra. Przy okazji małpa. <laughs> Truchło małpy. Tu jest cały czas jakaś dróżka, więc tu jest jeszcze owoc maki chyba jeden. Nie, pomyłka. No dobra, to pójdziemy tą dróżką, zobaczymy, dokąd dojdziemy. Tam jeszcze jakąś roślinkę widzę. Nie byłbym sobą, gdybym jej nie zabrał. O, coś tu może być, albo wietnamska pułapka. Chwila. A tam byłem? Nie byłem. Z tego co pamiętam nie byłem, bo prawdopodobnie pewnie się pomylę wcześniej czy później. Musicie mi to wybaczyć. Albo nie musicie. <laughs> Tu jest skrzynia. Yy, zmiana planów. Byłem tutaj. Tylko ciekawe kiedy, no. Ten kawałek wyspy jeszcze zwiedzę, nie, niewielki, jeśli tutaj nic nie będzie. Będę się teleportował i kombinował nad dalszymi losami. Też byłem, no cholera. To co, ja tu wszędzie byłem? No na to wychodzi, bo tutaj na tej wyspie też chyba byłem. Rick, dobra, poszukamy Ricka. Teleportujemy się do miasta.
Dziwnie wygląda.
Który to jest Rick? Ten pedałek?
Jak na kapitana? Tak.
To jest Henry. Nic tu nie mam do załatwienia?
Zamkniesz się wreszcie i dasz mi strzelać?
Alors, pokaż, co potrafisz.
Nie chcę, nie chcę! Nie chcę!
Tyle, ile to możliwe. Pokaż.
Nie chcę! No dobra, już raz spróbuję, jak tu jestem. Nie pamiętam, jak się strzelało. Wow! Wow! Pudło. Trafiony. Pudło. Trafiony. Jeszcze jeden. Ach! Dobra, za daleko, za wysoko.
Fusil!
Spierdalaj.
Alors, fusil, strzela!
O, muszę jeszcze jednego trafić. Nie trafiłem, no dobra.
Incroyable!
Ale wygrywam. Ciekawe.
Same trafienia, très bon.
Trebon, te trebon. Dobra, jakiegoś tego Ricka musimy znaleźć, tylko nie mam pojęcia nawet gdzie go szukać. No trudno.
Pirat, pirat.
Od dawna nie byłem na akcji.
Tu ktoś jest. Chyba to jest Rick. Jest, dobra.
Stary Mac czeka na dostawę.
Ha, tak, zupełnie o nim zapomniałem. Zaraz się do tego zabiorę.
Łyczek herbatki.
Nie ma potrzeby, ja to zrobię.
Mm, ale pyszna.
Niech będzie. Tutaj są jego tygodniowe racje.
Liptonki z cytrynką są zajebiste.
Powiedz mu, że to się nigdy więcej nie zdarzy.
Nie ma sprawy.
Sorry. Dobra, małą paczkę mam dla Ricka. Y, dla Maka. Czyli się do niego teleportujemy w tej chwili. Mak, wyłaź! Gdzie jesteś, ty stary bucu? Tu jesteś? Tu cię nie ma. Pewnie jest na górze. I obserwuje jakieś bez... ten... Bezpańskie dupy w dżungli. <laughs>
Oto twoja paczka. Rick o tobie zapomniał. To się nie powtórzy.
Przynajmniej jest tu teraz.
Co z tymi opowieściami?
A, tak. Na czym skończyłem?
Podaj hasło.
Chętnie posłucham o kapitanach. Opowiedz mi o Stalowobrodym.
Stalowobrody. To ci dopiero kawał pirata. Któż nie chciałby z nim pływać? Jego dawny okręt Eleanor był prawdziwym postrachem imperialnych mórz. Wszyscy się go bali. I słusznie. W końcu go zatopili, ale Stalowobrody przeżył. Dopłynął do lądu i ukrył się w obozie przemytników. Nikt nie wie, jak udało mu się stamtąd uciec. Może z wyjątkiem admirała. On i Stalowobrody przyjaźnią się od zawsze.
Co wiesz o kapitanie Garcii?
To chciwy i bezlitosny łotr. Swoją obecną pozycję zdobył, dusząc swego kapitana. Wszędzie wywęszył łup. Ponoć schował swój skarb gdzieś pośród południowych mórz. Ostatnim razem, gdy tu był, wtrącono go do więzienia, ale się wykupił. Jeśli go spotkasz, miej się na baczności.
Mara. Co wiesz o Marze?
Naprawdę chcesz wiedzieć? Dobrze. Jest bardzo stara i ma wielką moc. Jest piękna i nikczemniejsza od wszelkiego zła.
Mara jest bardzo stara. <laughs>
Przez lata była więziona do czasu nadejścia pierwszych tytanów. Będąc w więzieniu, obmyślała plan zemsty nad światem. Teraz jest znów wolna i może wcielić swój plan w życie.
Jak udało jej się uciec?
Nie znasz więc legendy o świątyni wody? Podobno ukryte są w niej największe skarby. Piraci oczywiście zaczną jej szukać, prawda?
Mów dalej.
Admirał Alvarez zwołał wszystkich czterech kapitanów. Zaplanowali jedną z największych napaści w historii – obrabowanie świątyni wody. Niestety przypadkiem uwolnili wtedy Marę.
Niestety. Za co Mara chce się zemścić?
Za uwięzienie jej, <laughs> rzecz jasna.
Co się wtedy wydarzyło?
Mara miała wielką moc. Zbyt wielką. Ludziom udało się ją wypędzić. Nie pytaj jak, ale to nie było proste.
Teraz wróciła i stała się dla nas wielkim problemem.
No.
Jak można ją powstrzymać?
Ostatnio słyszałem historię o młodym chłopaku. Rozbitku wyrzuconym przez morze na brzeg wyspy. Ale wyspie zagrażał tytan ognia, który próbował wydostać się z wulkanu. Ten młody chłopak jednak rozwiązał problem.
Jak?
Ciekawe, czy Marą też można się tak zająć?
Myślałem, że tytani zniszczyli wszystko, co znajduje się za południowymi wyspami.
Owszem, ale nie opowieści, mój przyjacielu.
Tak myślę.
Wiesz, o co mi chodzi?
Tak mi się wydaje.
Ale ja nie wiem, o co chodzi. <laughs> No dobra. Ty mi coś masz do powiedzenia?
Co ty na to?
Jestem protektorem, a skończyłem w centrali piratów. Zabawne, jak to się czasem układa.
Nie rób tylko nic głupiego, dobrze?
Zrobię, co mi każesz.
Potrzebujesz grogu. Proszę, weź butelkę.
Tak lepiej.
Jeszcze jedną mu dam.
Proszę, weź butelkę.
Zdrówko.
I jeszcze jedną.
Proszę, weź butelkę.
Ha, dziękuję.
Żeby się za bardzo nie uchlał, bo kto mi będzie pomagał? No i dobra, i zostało nam jeszcze otworzyć tamtą jaskinię cholerną, tylko nawet nie mam pojęcia, gdzie ona jest i chyba tu. Ale jak ją otworzyć? Będziemy musieli chyba jeszcze pochodzić i porozmawiać, co nie? Tak się mnie wydaje. Zobaczymy, czy ktoś nam coś o tym powie. Może tam ladacznic...
Spędza sporo czasu z córką Stalowobrodego.
No i właśnie, pójdziemy sobie teraz do tych admirała, czy jak on się nazywa. Zapytamy, a ladacznica nic nie wie?
Odpieprz się, zanim urwę ci jaja.
Hehehe, ty, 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 ty. Bez takich, bez takich.
Dobra, tutaj na dole chyba nie ma nikogo, z tego co pamiętam. Nie ma. To idziemy do góry. To hasło muszę poznać. To też nic... Gdzie, on, gdzie oni kurwa poszli wszyscy? Co oni są niepoważni? Gdzie oni wszyscy mogą być? Na statku? No właśnie, a propos statku, idę zobaczyć co z moim statkiem. Ale tu jest jeszcze jakiś koleś jeden. Muszę z wszystkimi porozmawiać, cholera, bo potem się pogubię. Nie, tu nie ma nikogo, tu jest małpa. No to jeb małpę w łeb. Jak już tu, jak już tu przyszłem. Nie ma tutaj nikogo. Kurde, ja tu chyba nie byłem. Byłem tutaj, czy nie byłem? Nie, chyba byłem, bo bym złoto... No, pewnie, że byłem. Złoto już było wykopane przeze mnie. Teraz się patrzę, mam prawie czterysta naboi, świetnie. Nawet nie wiem, jak to uzbierałem, ale koń. <laughs> Idziemy tutaj. Wyjdę sobie koło statku, zobaczymy, czy... Ale chyba jeszcze nie mam wszystkiego, chyba mi brakuje rumu. Ale z drugiej strony przecież po rum to miałem płynąć, o ile dobrze pamiętam, do Berbelucha. Na targa... Targanikułę, czy jak się to nazywało. To jest ten czop.
Co na Boga się tu dzieje?
Nic kurde się nie dzieje.
Coś się stało, admirale?
Nie udawaj, że nie wiesz, parszywy szczurze. Wyraziłem się jasno. Handel jest zakazany!
Ale ja zrobiłem szarą strefę.
To powinno być zrozumiałe nawet dla takiego cymbała jak ty!
Właściwie wrzucę do tej wody.
Krzyczy, bo wie, że nie ma racji.
Admirale, prowadzisz spór ze Slane'em, nie ze mną.
Nieważne! Żaden transport nie opuści mojego portu. Koniec, kropka!
No to zobaczymy.
Dalej nie rozumiesz? Zawarłem umowę z każdym z twoich ludzi. A jak mówi kodeks, umowa to umowa. Nie jest tak?
Ośmielasz się zwracać kodeks przeciwko mnie? Ty przebiegły kmiotku! Slane cię na mnie nasłał! Ruszaj! Nie mogę wystąpić przeciw kodeksowi. Ale pamiętaj, kapitanie!
No.
Jeśli będziemy walczyć przeciwko sobie, Mara wygra! Zapamiętaj to! Strzeż się jej świty! Zrób, co musisz.
O, co już tak spokojnie. No dobra. Odpływamy, tylko za bardzo nie wiem, gdzie odpływamy teraz. Sprawdzimy sobie mapę morską. Nie wiem, gdzie ja mam. Do Berbelucha, nie? Wybrzeże Ostrzy, Zatoka. O, tu jeszcze nie byłem.
Eee, chyba tam popłyniemy, jak myślicie? Co ja tu jeszcze muszę zrobić? Poczekajcie, zobaczę sobie na dziennik. To hasło, transport to od Berbelucha, a mordobicie? Spróbujemy jeszcze go zlać. Zak, który to jest? To jest ten, co stoi przed karczmą? Którego ja nie potrafiłem pokonać kilkukrotnie? Zaraz zobaczymy. Rick, dałem Makowi paczkę.
Pewnego dnia też zostanę kapitanem.
Ja, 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 na pewno. Dobra, kolejna ladacznica. Cwaniactwo?
Pokaż mi, jak być bardziej przekonującym.
A co masz na myśli?
Eee, cwaniactwo.
Jak mogę stać się bardziej przekonujący?
O, znasz już większość sztuczek. Ale zwróć uwagę na swoje oczy. Są zwierciadłem duszy, jak mówią. Uważaj, by nie zdradziły twoich prawdziwych intencji.
Dobra. Da się więcej cwaniactwa? Nie da się chyba.
Nie mam tyle złota.
Kurde, złota mi brakuje. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ileż ja mam tego złota? osiemset osiemdziesiąt. A punktów? Postać. Chwały mam tysiąc dwieście czterdzieści pięć, to i tak za mało. Ale mam cwaniactwo na poziomie dziesiątym. Tyle tylko, że... Biegłości. Eee, złodziejstwo sto dziesięć, złotousty siedemdziesiąt siedem, podłe sztuczki sześćdziesiąt pięć. Ja powinienem chyba w muszkiety teraz już i w broń inwestować. Tak się mi coś wydaje.
Czasy się zmieniły.
Dobra, zobaczymy, z kim mogę tu... To jest ten Zak? Kurde, no dobra, zapiszę sobie.
Wypiję
I spróbuję go jeszcze raz zlać. Chociaż wątpię, czy mi się uda, ale... Ale spróbować nie zawadzi.
za to.
Nie, nie da się z nim bić, bić, bić.
Pokaż mi jakieś sztuczki.
Jakie?
Srakie. Idziemy jeszcze tamtemu coś sprzedać.
Czy możesz mnie czegoś nauczyć?
Co chcesz wiedzieć?
Wszystko. Zastraszyć każdego. Dobra, ale sprzedać ci spróbuję coś. Da się?
Co masz na sprzedaż?
Zapasy żywności nie będę od ciebie kupował, kolego. O kurde, teraz to będzie zabawa. Co ja mu mogę sprzedać? Heh. Srebrny kielich. Ze dwa posągi małpy, złoty talerz, złote berło. Już jest prawie tysiąc pięćset. Samorodki sześć sztuk mogę mu sprzedać.
To nie, to nie, to nie na razie. Muszę, muszę otworzyć ucho. Kurwa mać, ucho Beliara. Dobra, zęby z trzynaście. Oko. Oko proroka. Dobra, szpon z piętnaście mogę mu sprzedać. Lincjum, nawet nie wiem na co to jest, ale koń. Skóra goryla, myślę, że czarnej pantery, tak się teraz patrzę. Nóż mi jest niepotrzebny, ale wartość w złocie dwa, to ja to pieprzę. Fajka. A to jest... Aha, dobra. Tu mam części do broni, na razie tego nie będę sprzedawał, ani na miecz. Nóż garbarski cztery sztuki, to dwie mu sprzedam. Czyż opłacalne to za bardzo nie było. Nóż rytualny, kilof. Kilofa nie sprzedaję, bo może się złamać, będę miał drugi. Znaczy, pewnie się nie złamie, ale... Ale wiecie, o co chodzi. Po co mi tych pier- pięć pierścieni? Trzy mogę mu sprzedać. Ten talizman pewnie jeden też. O, co to? Pistolet piracki. Ale mój jest lepszy, no dobra. Sztylet na razie nie. Hmm. Mogę mu sprzedać dwa, powiedzmy. Topór też dwa. Włócznie na razie nie. No dobra, i tak to zostawię. <coughs> Sorry. I teraz pójdę się, spróbuję się od y, Zakar czegoś nauczyć. A potem wypływamy.
Pokaż mi jakieś sztuczki.
Jakie?
Czy mi chwały tylko nie, za, nie zabraknie?
Teraz jeszcze nie dam rady tego zrobić.
No właśnie. No to dobra, nic z tego. Sprzedaliśmy trochę rzeczy, a i tak wypływamy. Trudno.
Ja też.
Tragarz. Co tam jest na tej skrzyni? Nie, to lampa. Dobra, myślałem, że coś innego. Dobra, Venturo, chodź tutaj. Słuchajcie, debeściaki, w tym odcinku to by było na tyle. Wypłyniemy i zobaczycie, gdzie wypłyniemy w kolejnym odcinku. Jeśli wam się ten odcinek podobał, standardowo dajcie łapę w górę, o tym nie zapominajcie. I napiszcie jakiś swój komentarz, który jest zawsze cholernie, cholernie motywujący. I jakąś taką relację między mną a wami stanowi. Jeśli nie jesteś jeszcze debeściakiem, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Tak samo jeśli lajkujesz mój, mój fanpage na Facebooku, też będziesz na bieżąco. Tam jest jeszcze czasami troszeczkę więcej rzeczy oprócz filmów. Trzymajcie się wszyscy cieplutko. Na razie, ho, pa pa.